Dzień dobry, witam Was serdecznie na kolejnym filmie. <laughs> Miałem już nic w sumie nie zamawiać, ale zamówiłem, słuchajcie, 3 roślinki. Zapraszam na film. Mam nadzieję, że rośliny Wam podbiją Wasze serca. Mam nadzieję, że rośliny podbiją Wam Wasze serca. Zapraszam. Na eBayu Kleinanzeigen znalazłem taki fajny sklep i mi się wydaje w sumie, że już tam zamawiałem coś i jak mówiłem już tydzień temu, to mnie bierze, słuchajcie, wzięło mnie znowu na filodendrony, ale filodendrony i takie właśnie jakie? No takie są różne, jak na przykład Birkin albo coś w tym stylu, to mi się raczej nie podoba. Tylko takie właśnie z takimi pięknymi listkami. Fajnie, kiedy ten filodendron tworzy jakąś łodygę, a nie wychodzi, wiecie, tak z kłębu, o, tak bym to powiedział. Miałem trochę roboty przez te ostatnie dni. U nas był, wiecie, karnawał i w poniedziałek pracowałem cały dzień, w niedzielę cały dzień. Wczoraj byłem w drodze, wczoraj byłem we Frankfurcie, słuchajcie, po coś, ale wam na razie jeszcze nic nie zdradzę. Przy okazji to może chwilę potrwać. Boję się, żebym tutaj, wiecie co, nie machał tym łbem i żebym tutaj nie... żebym nie panu mikrofonowi tutaj nie przeszkadzał, żeby nie było żadnych trzeszczeń. No i tak się, wiecie, zebrało wszystko. I wczoraj wróciłem o 4:00 w sumie do domu. 5 godzin w drodze, pół godziny we Frankfurcie. O, jak super. Mamy 3 roślinki, słuchajcie, za sumę 145 euro. Ok, mamy rachuneczek. Wszystko jest tutaj świetnie podpisane, co i jak. Mamy 2 filodendrony i jedną hoję. A jak? A, jeszcze wam zdradzę wam. Ja byłem na siłowni, wiecie, pół godziny temu i taki jestem... Ręce mi się trzęsą, wszystko mi się trzęsie. Tylko ja nie wiem, gdzie, co ja mam pierwsze tutaj może otwierać. Tak wygląda. Zapakowane jest nieźle. Mogłem sobie jakiś w sumie worek zaraz tutaj przynieść i do worka to sadzić. A, tutaj mamy coś dużego, dobra. O, otworzymy to. Patrzcie, jak jest tutaj świetnie wszystko zapakowane.
Już wracam, już wracam. Robiłem rozczyn z czosnku i pryskałem wszystkie rośliny. 4 dni tutaj śmierdziało czosnkiem. Mam nadzieję, że to pomoże na wełnowce. Ściągałem też trochę, ale wiecie co, przy takiej tutaj, w sumie to tam jest najwięcej. Tam jest epicentrum wełnowców, ale tragedia, wszystko ściągać na raz. Ściągać te rośliny, przestawiać, oglądać. Zajęło mi dużo czasu i nie miałem, żeby, wiecie, jakiś film znowu nagrać, jakieś pierdoły, żeby opowiadać. O, tutaj kolejne chcieństwo. I to mi się wydaje, że to będzie filodendron fuzji petiole. No piękny okaz, kosztował 18 euro. Patrzcie, jaki super zapakowany. Pani, oni mają sklep internetowy i mają również stacjonarny sklep z roślinami. Pani wysłała mi kilka zdjęć z kilkoma roślinami i napisała, że mogę sobie wybrać, którego chcę. I napisałem jej, żeby nie robiła sobie tutaj żadnej głowy. Niech mi wyśle po prostu to, co uważa, który jest najlepszy filodendron. O, tutaj jakbym miał miejsce, to bym w sumie tą wełnę, czy co to jest, bym zbierał te papiery, bo niedługo zacznie się znowu, wiecie, wysyłka różnych roślin, mystery boxów do Polski i przydałoby się znowu takie coś, ale nie ma miejsca, żeby to trzymać i będę musiał, tak wiecie, na wariata pakować i wysyłać, <laughs> tylko żeby się trzymało. Najlepiej w pojemniku po lodach albo jakichś innych. A mówiłem Wam, że zamówiłem Aspidistrę variegate z Włoch. Nie była droga, bo taka Aspidistra variegata, 3 listki z taką porządną wariegacją, ona kosztuje 130 euro, ale to by było troszeczkę za dużo. Ja mam normalną wyniosłą i mam Milky Way, którą widzę, że kociarnia regularnie podgryza i będę musiał Będę musiał postawić to Boże jakoś tak wyżej. I co mnie, słuchajcie, zaskoczyło, papirus nawypuszczał pełno nowych odnóg, liści. 5 małych listków wylazło. Jednego liścia obciąłem i wsadziłem go do akwarium i on już też wypuścił korzonki, nowe pędy, kawałek obłamanej hoi, którą spotkałem na podłodze, wsadziłem do akwarium. Szok. O, filodendron fuzji petiole. Nawet tutaj nie będę potrzebował na razie go przesadzać. Na razie go tak zostawię jak jest. Niech on się, wiecie, tutaj troszeczkę dostosuje do warunków. Mam nadzieję, że warunki będą mu tutaj sprzyjały. Pewna widzka pisała właśnie, że ma problem z tym filodendronem. Ale on jest fajny, słuchajcie, on takie ma listki. Taką ma kratkę jakby na tych listkach. Wow, nie wiem, czy będzie widać. Uwaga, aby się ręce trzęsły, to wiecie, ja jestem po siłowni, ja nie piję, ani nic, ani nic nie biorę, to widzicie? Takie ma jakby taką krateczkę, ale fajne. I pewna widzka właśnie pisała, że u niej ten filodendron nie rośnie. To znaczy, że ona go cały czas go próbuje trzymać przy życiu i wilgotność ma powiększoną i stoi pod lampą, to i takie jeszcze inne rzeczy pisała ta przemiła dziewczyna. I mi się wydaje, że musi być po prostu ciepło, musi być widno i wilgotno. No i też odpowiednie podłoże. Na razie to zostawię tutaj, nie będę tutaj nic cudował i przesadzał i czasu Wam waszego cennego zabierał. No i kupiłem Ci 15 podstawek białych, bo nie było przezroczystych i zaraz sobie tutaj fajnie wszystko poustawiamy. No, tak wygląda. Świetny. Rośnie wielki. Mam nadzieję, że jemu też taki będzie wielki rósł. Teraz bierzemy się za kolejną roślinę. A co to tutaj jest? Słuchajcie. A nie. Ja myślałem, że może jakiś tutaj jeszcze prezent jest, bo wiecie, czasami jak ja pieniądze wysyłam pelpajem, to daję napiwki i zdarza się, że sprzedawca dokłada coś, ale tutaj nic nie było, nie szkodzi, ja się nie obrażam, ja nie daję też napiwku, wiecie, żeby czegoś tutaj oczekiwać.
Pytacie o koszulki. Przyznam bez bicia, że taką koszulkę, co miałem ostatnio, taką turkusową, to ona była kupiona, zrobiona i ja sobie teraz, i nie teraz, ale ostatnio, tak partiami robiłem po dwie, po trzy koszulki, bo w sumie wychodzi za koszulkę 17-18 euro. Ja sobie po prostu, wiecie, gdzieś tam zdjęcie czegoś, z czegoś ściągnąłem. No i te koszulki tak powstają. Jak mówiłem, 17 euro kosztuje jedna. Mi się wydaje, że wiecie, jakby ktoś z Was by może był zainteresowany koszulkami, to za drogo mi się wydaje, żeby to wychodziło. 17 euro kosztuje koszulka, to powiedzmy to już jest 90 zł, plus koszt wysyłki do Polski. Ja nie mówię, że chcę na tym gdzieś zarabiać, ale drogo. Naprawdę drogo. I zamówiłem teraz kilka właśnie i postanowiłem, że dam logo Zielonego Okna na koszulkę. O, patrzcie, jaki piękny. To jest filodendron Plowmanii za 70 euro. Piękne. I to jest też, wydaje mi się, filodendron płożący. Tak jest. O, tu pisze Damian. Już do Was wracam. Jak sobie człowiek, wiecie, tak gębę tą watą trochę tak wysmaruje, to swędzi. Łaskota. Łaskoce. I przy następnym wypadzie do ogrodniczego kupię po prostu dwie skrzynki, takie 30 albo może 50. Tylko nie wiem, czy będę chciał kupić właśnie od Lechuzy takie doniczki, wiecie, skrzynki i po prostu tego mojego Gloriosa, o Jezus, i teraz tego Plowmanii wsadzę do tych skrzynek, bo widzicie, że on tutaj już mocno wyszedł z doniczki, ale piękne ma liście. Zobaczcie, w ogóle nie ma żadnych szkód. Nic. Piękny. Tu jest takie egzotyczne. Naprawdę bardzo, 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 bardzo ładny filodendronik.
No, dwie doniczki i ja sobie tutaj po prostu gdzieś z boku je postawię. Tu jest, wszystko jest fajnie oświetlone, naświetlone. To będzie mógł się taki filodendronik po prostu w takiej doniczce dalej prowadzić. Ja tutaj to może postawię, wbiję na chwilę. Wbiję na chwilę, żeby może tak nie przeciążało po prostu. Dobra. Świetny. Takie liściochy. Naprawdę świetne. No i bierzemy się za ostatnią roślinę. Jest to hoja. Już wracam. Gdzie ty jesteś? Gdzie jesteś? Odezwij się. A, jest i hitpack. Jeszcze jest, słuchajcie, gorący. No to dobrze. No jeszcze muszę naprawdę sprawdzić, czy niczego tutaj nie ma. No nie, inflacja jest, to wiecie, to nie każdy prezenty tutaj robi. I otwieramy ostatnią roślinę, ostatnią hoję. I chciałbym Wam powiedzieć przy okazji jeszcze, że moja monstera Mint wypuszcza nowy listek, co mnie bardzo cieszy. Pokażemy już niedługo, jak się tutaj fajnie, wiecie, fajnie wybije, rozwinie się, to pokażę Wam tego liścia. Hoya caudata Green Leaves. Ja jeszcze caudaty nie mam. Mam undulatę. No, wygląda bardzo, bardzo ładnie. Piękne ma liście. Takie skórzane. Jeszcze tylko otworzymy to. Oczywiście ona sobie pójdzie na regał hojowy. Tutaj widzę, że to jest roślina ze szczepki wierzchołkowej.
Dobra. Trochę jest przesuszona. Tu też pisze da. Trochę jest przesuszona, ale to wiecie, to nic nie szkodzi. A co miałem mówić, ten kawałek hoi, który tam leżał na ziemi, na podłodze, on już był taki pomarszczony. Nie wiem, czy tak kociarnia tutaj rządziła, one go po prostu obłamały i rzuciły i nie widziałem w ogóle za tym zraszaczem, wiecie, za tym nawilżaczem powietrza to leżało. No i słuchajcie, wsadziłem to do akwarium, zawiesiłem i to w przeciągu 2 dni takie wypuściło korzeniska i tak się fajnie znowu, tak fajnie znowu nabrzmiała, napęczniała wodą. Zobaczcie. Świetna. Świetna hoja. Napiszcie, która z tych roślin najbardziej Wam skradła serce. Napiszcie, która Wam się podoba. Jeżeli macie którąś z tych roślin, napiszcie mi właśnie, jakie macie z tą rośliną po prostu, wiecie, przygody. Czy Wam dobrze rośnie, czy Wam niedobrze rośnie, czy macie jakieś tam różne powikłania, czy pisz to, co chce, tam mnie wszystko cieszy. Jeszcze dostałem jedną paczkę od Eweliny z kanału Ewelina i jej dżungla i już ją przynoszę. Słuchajcie, na jednym z jej filmów zachwyciłem się pewną rzeczą, bo miałem taki pomysł w sumie i ona szalona wysłała mi tą rzecz. Dlatego <laughs> podzielę się z wami teraz tym. Ewelina, dziękuję Ci bardzo serdecznie. A Was zapraszam na Eweliny kanał. Super dziewczyna. W ogóle wszyscy, którzy prowadzą kanały roślinne, prócz jednej osoby, nie powiem Wam kogo, ale wszyscy są naprawdę bardzo, bardzo mili i w ogóle nie zadzierają nosa, prócz właśnie jednej, ale to jest obojętne. Ja nosa nie zadzieram, jestem jaki jestem, robię jak jestem, a jak się komuś nie podoba, to pa. <laughs> Słuchajcie, Ewelina otwierała paczkę, niespodziankę z roślinami <laughs> i miała na sobie ten sweter. Ja mówię, co za zajebisty sweter.
I od razu mi coś do głowy wpadło, że jakbym taki sweter miał, to mógłbym go w jakiś pewien sposób wykorzystać. I patrzcie, i ona mi ten sweter przysłała. Szalona. Jaki on jest ciężki. Skubaniec. Zaraz go przymierzę, czy pasuje. Żebym tutaj jakiś paproci nie strząchnął. Wow. Ewelina, dziękuję Ci. A wy bądźcie czujni, bo tutaj się będzie teraz działo. No naprawdę, szkoda, że jest, wiecie co, że jest zimno. Że jest ciepło już w sumie, coraz cieplej, ale mam pomysł. I mam nadzieję, że uda mi się już niedługo go tutaj wdrążyć w filmy. No, ja jestem zachwycony. Ewelina, dziękuję Ci bardzo serdecznie. Dziękuję Ci. Będzie się działo. Zobaczycie. Dobiegamy końca. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Film nie za długi, ale co tutaj nawijać jakieś farmazony. Dziękuję Wam serdecznie za Waszą obecność. Dziękuję za łapki w górę, komentarze. Pamiętajcie, że oglądanie filmów, że lajkowanie i pisanie komentarzy pozwala filmowi nabierać zasięgów i się rozrastać. No, chciałbym, żeby ta widownia w sumie była jeszcze większa i żeby, wiecie, no żeby jak najwięcej ludzi poznawało Króla Paproci. Dziękuję serdecznie. Pozdrawiam. Wszystkiego dobrego. Zdrówka. Pa, pa.